Dzień dobry, nazywam się Dawid Kubieniec. Tytułem wstępu. Jeśli chodzi o historię zabrzańskich wolnomularzy, to muszę przyznać, że bardzo niewielu historyków interesowało się tym tematem. Można nawet podkreślić, że szerzej na Górnym Śląsku niewielu badaczy zajmowało się tą dziedziną. Co z tego wynika? Jest bardzo mało źródeł do dziejów, dlatego ta prezentacja będzie troszeczkę krótsza. Na tyle, ile udało mi się wyczerpać temat, na tyle Państwu przekażę. <clears throat> Jeśli chodzi o zabrzańskich wolnomularzy, takie fragmentaryczne dane pojawiają się w znanej już publikacji Leona Heima Wolnomularstwo w II Rzeczpospolitej. Jest to raptem kilka zdań. W kwerendzie archiwalnej niestety nie zachowały się żadne akta dotyczące rejestracji stowarzyszenia, dotyczące wykazu członków. Po prostu nie ma, nie wiadomo gdzie. 3 dni temu udało mi się znaleźć w tajnym archiwum w Berlinie jedną teczkę. Niestety nie udało mi się do niej dotrzeć, więc nie wiem, co tam jeszcze znajdzie, więc tam na pewno coś się znajduje, ale co, nie udało mi się dotrzeć. Część archiwów jest w Stanach Zjednoczonych. To też pokazuje, jak te dokumenty dotyczące dziejów, zwłaszcza takich małych kółek wolnomularskich w tych miastach zabrzańskich, gliwickich, są po prostu rozproszone. I to też bardzo nam utrudnia badanie. Do potrzeb pracy bardzo przydatne okazały się broszury wydawane z różnych okazji przez loże w Gliwicach, w Bytomiu, w Katowicach, w Brzegu, w Nysie, Opolu. W czasie jakichś takich okrągłych jubileuszy 50 wydawano taką krótki zarys historii z wykazem liczby członków. No i na podstawie tego pośrednio można co nieco opisać, jak tutaj <clears throat> te dzieje tego wolnomularstwa zabrzańskiego wyglądały. Ta niniejsza prezentacja będzie właśnie takim wstępem do tych badań, pokazująca to, co udało się wyciągnąć z niewielkiego zasobu źródłowego. Proszę Państwa, co sam byłem zdziwiony, takich pierwszych śladów zabrzańskich wolnomularzy, które możemy znaleźć, możemy odnaleźć nie na Górnym Śląsku, ale w Krakowie. Tutaj Państwo, proszę mi wierzyć, może tutaj jest niewyraźnie, jest tutaj zapis z Księgi Chrztów w parafii w Biskupicach niejakiego Jana Antoniego Maja. Człowiek bardzo znany, ma swój biogram w Polskim Słowniku Biograficznym, który to właśnie w wieku kilkunastu lat wyjeżdża do Krakowa z Zabrzani, z krwi i kości i tam w Krakowie u swojego krewnego działa w branży księgarskiej i tam zaczyna rozwijać swój interes. W dość krótkim czasie usamodzielnia się. W 1791 roku Jan Antoni Maj otworzył jedną z pierwszych na terenie Polski wypożyczalni i czytelni dla mieszkańców, co też było takim pewnym novum w tamtym okresie.
A dlaczego on jest ważny? Akurat w 1811 roku został inicjowany do krakowskiej loży Przesąd Zwyciężony, a swoją największą rolę odegrał w czasie insurekcji kościuszkowskiej, gdyż on był posłem do Drezna i wręczył tam Tadeuszowi Kościuszkowi list z żądaniem nagłego wybuchu powstania. Ale wróćmy na Górny Śląsk. To jest taki pierwszy znany mi przypadek, taki odnotowany tych zabrzańskich wolnomularzy. Tutaj na Górnym Śląsku pierwsze loże powstają
Raz, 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 raz.
Nie wiem, czy pamiętacie. Te pierwsze loże na Górnym Śląsku powstają już w końcówce XVIII wieku, to jest loża w Nysie w 1773 roku, a następnie już wraz z rozwojem przemysłu tutaj na Górnym Śląsku w XIX wieku. Te pierwsze loże na Górnym Śląsku początkowo były militarne. Taki przykład mamy w loży w Koźlu, gdzie tamtejszy garnizon, ci generałowie utworzyli właśnie zalążki pod przyszłą lożę. Dla nas najważniejszą w tym opowiadaniu będzie ta loża, która powstała, loża matka na Górnym Śląsku, czyli loża Silberfels, która pierwotnie miała swoją siedzibę w Tarnowskich Górach, a w późniejszych latach, w 1903 roku, siedziba tej loży została <clears throat> przeniesiona do Bytomia. Loża Silberfels powstała w 1813 roku i wśród 9 członków założycieli tej loży odnajdujemy człowieka, który był związany z Zabrzem, Karla Leopolda Schirgela, który piastował funkcję inspektora leśnego, ale też był generałem artylerii tutaj w Zabrzu. Niestety niewiele więcej już można o nim podać. Udało się tylko znaleźć nekrolog w Gazecie Poczdamskiej, bo tam później wyemigrował do Poczdamu, ale był jeden z współzałożycieli <clears throat> tej loży. I tak jak mówiłem, do końcówki XIX wieku zabrzańscy wolnomularze uczestniczyli w pracach w pobliskich lożach, które znajdowały się czy w Gliwicach, czy w Nysie, w Opolu, ponieważ nie mieli swojej własnej siedziby. Taki tu przełomowy taki moment mamy 1894 rok, kiedy za sprawą radcy sanitarnego Johannesa Tracińskiego zostaje powołana w Zabrzu Stowarzyszenie Wolnomularzy, które w kilka lat później przekształciło się w Kółko Wolnomularskie podległe Loży Gliwice. Więc to była taka loża, można to powiedzieć, macierzysta. W późniejszych latach największy stan liczebny kółka wolnomularskiego osiągnięto w pierwszych latach XX wieku, gdzie ta liczba przekroczyła ponad 176 osób, z czego udało mi się ustalić z imienia, nazwiska niecałe 30 osób, więc to jest naprawdę można też <clears throat> zobaczyć. Jeśli chodzi o skład członków tych lóż, tak jak już wcześniej mówiłem, tutaj wolnomularstwo na Górnym Śląsku zaczęło pojawiać się wraz z rozwojem przemysłu, więc skład Wiązał się ściśle właśnie z zawodami tutejszym przemysłem. Znajdujemy dyrektorów kopalń, inżynierów górniczych, inżynierów maszyn, czyli osób, które stricte były związane z nowo powstającym tutaj przemysłem. W lożach tutaj górnośląskiej w zdecydowanej większości dominowali Niemcy, choć nie tylko. Tutaj mamy też przypadek w loży Silberfels, gdzie inicjowany w 1825 roku był miejski nauczyciel w katolickiej szkole powszechnej, Franz Wilhelm Grzimek. Więc też Polacy zasiadali, ale to była taka naprawdę dość mały odsetek. Niestety też nie wiadomo z jakich przyczyn kilka lat przed śmiercią został wykreślony z listy, ale źródła nie podają z jakiego to powodu. Trzecia rzecz taka charakterystyczna dla tych lóż to jest konfesjnie, wyznanie. W większości dominowali ewangelicy. To też jest bardzo charakterystyczne, jak się zobaczy na listy członków lóż w Katowicach, w Gliwicach, Bytomiu, to w zdecydowanej masie to byli protestanci, kilku Żydów i troszeczkę kilku katolików. To byli zdecydowanie w większości protestanci, co zresztą odbiło się rykoszetem dla nich w trakcie plebiscytu, kiedy strona polska, w większości właśnie ta katolicka, bardzo mocno argumentowała przeciwko temu. <clears throat> Nie wiadomo, gdzie była siedziba tej loży zabrzańskiej. Można przypuszczać, że znajdowała się w gospodzie Kaisera, tam mieściły się siedziby licznych stowarzyszeń zabrzańskich, ale też jedna z lóż żydowskich, Veritas, więc moje przypuszczenie jest, że to być może w tamtej kamienicy, to jest taka malutka kamieniczka, w dzień to była restauracja, a wieczorami odbywały się właśnie różne takie spotkania stowarzyszeń czy innych fundacji. <clears throat> Co jeszcze można powiedzieć? Jeśli chodzi o działalność wolnomularzy, to też trudno cokolwiek więcej powiedzieć. Wiemy, są jakieś przekazy źródłowe dotyczące prowadzenia przez zabrzańskich wolnomularzy domu starców na terenie Zabrza. Natomiast jeśli chodzi o lokalizację, niestety nie udało mi się dotrzeć do tej broszury, ponieważ oryginał znajduje się w Stanach Zjednoczonych, a wersja scyfrowana niestety na terenie Unii nie mamy dostępu do scyfrowanych publikacji wydawanych w Stanach Zjednoczonych. I tak można powiedzieć, że ci wolnomularze do lat 30. tutaj spokojnie funkcjonowali, uczestniczyli w życiu kulturalnym, życiu obyczajowym, bo to będzie bardzo podkreślone już w późniejszych slajdach, aż do roku 35, kiedy 17 marca 1935 roku wyszła ustawa zakazująca działalności lóż wolnomularskich na terenie Rzeszy. I tutaj pojawia się problem, ponieważ w źródłach pojawiają się inne stowarzyszenia o charakterze zakonów chrześcijańskich, zakonów templariuszy i być może część z tych wolnomularzy zabrzańskich po prostu, powiedzmy, krypto zakamuflowała się właśnie pod postaciami tamtych stowarzyszeń, ale to też wymaga dalszych badań, bo jak mówiłem wcześniej, właśnie te źródła są Bardzo ograniczony. Natomiast po 1945 roku takie przebudzenie tutaj wolnomularstwa na Górnym Śląsku, na terenie Zabrza można datować po 1989 roku, ale jeśli chodzi o stan liczebny i pozycję, no nigdy nie osiągała tego, co było przed 1945 rokiem. Ale to zaraz pokażę. Kilka osób takich, które udało mi się wyłuskać, związanych z tutaj zabrzańskim wolnomularstwem, takich bardziej znamienitych postaci. Jednym z nich był Gustav Wernicke. Gustav Wernicke, urodzony w Tarnowskich Górach, wywodzący się z znanej rodziny w Tarnowskich Górach. Między innymi jego bratem był tutaj ten pan przedstawiony na zdjęciu Karl Wernicke. To był neuropsychiatra związany z Uniwersytetem w Berlinie. Człowiek naprawdę światowej sławy, badacz uszkodzeń mózgu. Do dnia dzisiejszego jego publikacje są znane, cenione przez środowiska medyczne. I Gustaw został właśnie inicjowany w 1935 roku właśnie w loży Silbervers. Tutaj, proszę Państwa, jest ciekawy przypadek. To zdjęcie pochodzi z cmentarza ewangelickiego w Zabrzu. Znajduje się po wschodniej części cmentarza, w murze, jest to w formie głazu, w typie głazu nagrobek. I pochowany tutaj jest jeden z prezesów późniejszy, bo to tak się wówczas nazywało, prezesów Stowarzyszenia Wolnomularzy Zabrzańskich, Max Broja. Był to człowiek znany w kręgu zabrzańskim, członek rad parafialnych, ale też aktywnie uczestniczył w życiu rozwoju. Między innymi z jego inicjatywy powstało wiele budynków w Zabrzu, to tam się angażował. Człowiek, który został odznaczony wieloma medalami za działalność w czasie plebiscytu, Orłem Śląskim pierwszej i drugiej klasy, a także innymi odznaczeniami wojskowymi. Jest to taka dość znana postać, a sam nagrobek można doszukiwać się wyłącznie też właśnie tych treści wolnomularskich. Proszę Państwa, Oskar Schrader, kolejny człowiek, który związany był tutaj z Zabrzem, z wolnomularstwem, dyrektor Huty Reden, pochodzący z Siegen, tam też był inicjowany do loży w Siegen, później tutaj przyjechał do Zabrza, początkowo był inspektorem górniczym, później awansował do rangi dyrektora. Z jego takich ciekawszych <clears throat> osiągnięć był inicjatorem, a także opatentował liczne urządzenia. Tutaj jest przykład jednego z jego patentów. To było takie urządzenie do oczyszczania kurzu z gazu wielkopiecowych, które są głównym źródłem ocieplania pieców w hutach, więc wraz ze swoim kolegą z Siegen opatentował. Tutaj po lewej stronie macie Państwo przykład tego urządzenia.
Walter Steinhoff, tu można troszeczkę zatrzymać się nad tą postacią. Bardzo znana postać w Zabrzu, na jego pogrzebie naprawdę przybyły liczne grono mieszkańców, właśnie tak jak mówiłem, protestant. Dyrektor kopalni Królowa Luiza. W późniejszych latach honorowy rajca miasta Chorzowa, więc człowiek, który naprawdę był mocno zaangażowany, nie tylko właściwie w życiu swoim zawodowym, ale też angażował się na polu miejskim. Jako jeden z pierwszych w Europie <clears throat> wprowadził wybieranie węgla metodą kubełkową. To była jedna z takich ówczesnych nieznanych takich nowinek, ale ona bardziej ekonomicznie przyczyniła się do tej rozwoju tej kopalni. Kiedy zmarł w 1923 roku, z inicjatywy mieszkańców wspomnianego wcześniej Brojera, który Państwo mieli okazję jego nagrobek widzieć, postanowiono wybudować ku jego czci park, w którym dzisiaj mieści się w Zabrzu imienia rotmistrza Pileckiego. Tutaj Państwo macie fotografię już z lat międzywojennych. Tak ten park wyglądał. Niestety dzisiaj z tego pomnika pozostały naprawdę niewielkie ślady. Jest kilka głazów z napisami jeszcze widać, wiemy, gdzie to się znajdowało, natomiast no już nie jest w takiej okazałości. <clears throat> I kolejna postać, tutaj przed Państwem jest tutaj szpital Spółki Brackiej w Zabrzu. Johannes Traciński to był człowiek, który zainicjował w Zabrzu działalność wolnomularską. Znana postać też w kręgu medycznym w ówczesnych Niemczech, publikował wiele artykułów poświęconych życiu zdrowotnemu robotnikom. On pracował w Zabrzu, widział, jak ten przemysł się rozwija, widział też, jak ten rozwijający się przemysł wpływał na zdrowie ówczesnych mieszkańców. I to było jego takie główne pole badawcze, tym się zajmował. Można odnaleźć wiele artykułów w różnych kwartalnikach medycznych. Co też jest istotne, bardzo mocno zaangażował się w działalność szczepienniczą w XIX wieku. To też było takie, można powiedzieć, mało popularne, natomiast on angażował się, bardzo często dawał ogłoszenie, czy też objaśniał, na czym to polega i w tym momencie tak mocno się zaangażował. Członek honorowy Loży Zabrzańskiej. Też trzeba podkreślić, że był wielkim mistrzem Loży w Katowicach tutaj w pewnym okresie pełnił funkcję. Bardzo mocno zaangażowany w wielu kręgach wolnomularskich tutaj na Śląsku, bardzo ceniony. To można nawet sprawdzić, jeśli chodzi o liczbę członkostwa honorowego jego. To była naprawdę jedna z takich czołowych person. I proszę Państwa, podsumowując, to co Państwu przekazałem, to jest naprawdę niewielki fragment tego, co być może czeka jeszcze na odkrycie, bo tak jak mówiłem, większość archiwów jest znacznie rozproszona. Część jest w Niemczech, część jest w Stanach, część jest u osób prywatnych, o których nawet nie mamy wiedzy i dostępu do tych materiałów.
Tak jak mówiłem, ze 170 członków być może ta liczba już osiągnęła ponad 200 osób, bo to liczymy na przełom od XVIII wieku do XLV. Wydaje mi się, że to przekroczyło znacznie ponad 200 członków w różnym okresie czasu. Udało się ustalić 36 z imieniem nazwiska. Jest jedna ciekawa broszura z 1929 roku, gdzie jest wykaz członków lóż z Gliwic i Zabrza, natomiast są podane tylko nazwiska. I teraz trudno ustalić, czy Neumann to jest Teodor, czy to jest Heinrich, skoro Neumannów było tutaj w Zabrzu kilkunastu, kilkudziesięciu. Więc to jest też taka dość mocna trudność. W archiwach Sądu Obwodowego w Zabrzu też nie udało się odnaleźć żadnych szczegółowych informacji. Więc myślę, że sam temat nie tylko zabrzańskich wolnomularzy, ale też górnośląskich wymaga szerszego spojrzenia i na pewno większego opracowania. Dziękuję za uwagę.